Cześć, nazywam się Beata Sobczyk i na co dzień wspieram rodziców w ich wychowawczych wyzwaniach. Nauka jest z pewnością jednym z nich. Dlatego często spotykam się z Wami, żeby doradzić, jak lepiej motywować Wasze dzieciaki do nauki, do podejmowania decyzji, do sięgania po więcej, do rozwijania swoich pasji. Moment wyboru szkoły średniej jest często w tym zakresie takim tematem naprawdę stresującym, bo bardzo różnie to się układa. Tak? Są dzieciaki, które wiedzą, czego chcą, są dzieciaki, które totalnie nie wiedzą, czego chcą, są takie, które chcą działać w tym kierunku, są takie, które działać nie chcą. Ja w tym odcinku postaram Ci się dać kilka wskazówek, jak je w tych trudach wesprzeć. Powiem więcej, naszykowałam dla Ciebie mały, myślę, że dość pomocny prezent, więc zostań ze mną, słuchaj uważnie, a nic Cię nie ominie. Pierwsza ważna rzecz. Myślę, że ósmoklasistów możemy podzielić na dwie grupy. Dzieciaki, które mają bardzo duży wybór potencjalnych szkół, ze względu na to, że mają wyniki, które pozwalają im wybierać, albo mieszkają w miejscu, gdzie ten wybór jest bardzo duży, i dzieciaki, które tego wyboru nie mają, bo albo mają wyniki niepozwalające na duży wybór, albo mają bardzo ściśle określone też zainteresowania, które sprawiają, że tych szkół jest niewiele, albo mieszkają w miejscu, które nie ma kilkunastu szkół średnich z dogodnym dojazdem. I w jednym, i w drugim przypadku Twoją rolą jest pomóc dziecku zbudować kryteria wyboru, bo bez względu na to, bo w obu sytuacjach my jako rodzice możemy powiedzieć, tyle ma do wyboru, super, albo nie ma wyboru, wiadomo co robić, prosta sprawa. W obu tych sytuacjach Twoje dziecko ma prawo czuć się bardzo zagubione. Kiedy tego wyboru nie ma, może czuć takie właśnie brak wpływu, że jest skazane na coś, a z kolei kiedy ten wybór jest bardzo duży, ciężko zrozumieć, czym się kierować. W obu tych przypadkach warto te szkoły przeanalizować z takiego bardzo praktycznego punktu widzenia. Dojazd, przedmioty wiodące versus zainteresowania i preferencje dziecka. To jest naprawdę ważne, żeby nie zostawiać dziecka samego w tym procesie, ale pomóc mu zrozumieć, z czym się wiąże ten wybór i jak go dokonać. To wtedy będzie bardzo przemyślana decyzja i z dużym prawdopodobieństwem trafiona.
Jakie są najważniejsze kryteria moim zdaniem? Rodzaj szkoły, publiczna, niepubliczna, liceum, branżowa, technikum, profil. Aczkolwiek tutaj wiem z doświadczenia, że dzieciaki bywają elastyczne. Ilość rozszerzeń, czyli jeżeli idziemy do liceum ogólnokształcącego, czy w tym profilu warto brać 3-4 rozszerzenia, czy wystarczą 2 i czy temu dziecku to odpowiada. Myślę, że zdecydowanie warto brać pod uwagę dojazd, szczególnie kiedy to nie jest takie oczywiste, że w 20 minut znajdziemy się w liceum. Ten dojazd bywa bardzo skomplikowany, trudny i pamiętajmy, że inaczej się jedzie do tej szkoły w pogodny wiosenny dzień, pełni nadziei, że to będzie wymarzone miejsce na naszą dalszą edukację, a zupełnie inaczej się tam dojeżdża w listopadowych szarugach czy grudniowej ciemnicy, kiedy to trzeba robić codziennie i kiedy to dziecko jest dosyć spięte, zestresowane natłokiem obowiązków, przygniecione tym często, więc weźcie to pod uwagę. Tak, i myślę, że właśnie te kryteria wyboru i co jest ważne, a co nie, to będzie bardzo ważna sprawa. Drugi punkt, który warto wziąć pod uwagę. Radziłabym w taki bardzo przemyślany i wyważony sposób towarzyszyć dzieciakom w procesie wyboru szkoły. Są dzieciaki, które są zdecydowane, mają jasno określone preferencje. Są dzieciaki, które są w tym totalnie zagubione. I w każdym z tych wypadków trzeba bardzo umiejętnie wyważyć wpływ, kontrolę i wsparcie, ja bym powiedziała. I ja wiem, że wy chcecie jak najlepiej. Ja wiem, że trochę nas, rodziców, też zjada stres, ale pamiętajcie, im większa presja, tym większy opór. Jak świat światem, tak to działa. I najbardziej wywracają się na dokonaniu wyboru czy na egzaminie ósmoklasisty dzieciaki, które zjadła presja. Więc towarzyszenie, nie odpuszczanie, wskazywanie drogi, tak, ale kontrolowanie, zbytnie naciskanie, stawianie zbyt dużych oczekiwań, nakładanie na dziecko zbyt dużej presji już niekoniecznie, bo to droga donikąd. Wiem, że to trudne, dlatego pomoże Ci, mam nadzieję, wskazówka numer 3. Nie dramatyzuj. Ja wiem, że to jest ważna decyzja, sama przez to przechodziłam już dwukrotnie jako mama. Ale to nie jest decyzja na całe życie. Pamiętaj, że szkołę średnią można zmienić. To nie zawsze jest bardzo proste, ale mnóstwo dzieciaków zmienia klasę w szkole, profil, szkołę po pierwszym semestrze, po pierwszym roku, czasem po pierwszym miesiącu, a czasem po 2 latach.
Dla mnie osobiście muszę powiedzieć, kiedy ja dostałam tę radę od starszej stażem koleżanki w wybieraniu szkoły średniej dla dziecka, było to niezwykle uspokajające i takie uwalniające. Dlatego dzielę się tym. Pamiętaj, to jest ważna decyzja, ona ma wpływ na wiele rzeczy, ale to nie jest decyzja ostateczna, można ją zmienić, można się z niej wycofać i też w gruncie rzeczy w bardzo niewielkim stopniu decyduje o przyszłości naszego dziecka w wielu wypadkach, więc to nie jest tak, że wszystko zależy od szkoły średniej. Ten wybór, decyzja podejmowana w większym spokoju ducha pewnie będzie trochę łatwiejsza. Skorzystajcie z tego. Być może myślisz sobie teraz, no okej, mam te kryteria, ale tych szkół jest nadal wiele. Co zrobić, jak je poznać? I tutaj przychodzę ze wskazówką numer 4, która mam nadzieję będzie pomocna. Na Facebooku są grupy, ja znam tylko te warszawskie, Idziemy Gdzie i Licea Warszawskie, czy jakoś tak. Zapisujcie się tam, korzystajcie, tam jest wiele dzieciaków, które dzielą się swoim doświadczeniem, są rodzice, którzy mówią, jest tam oczywiście mnóstwo bzdurnych komentarzy i takich rzeczy, ale można z tego wyłuskać jakieś fajne rzeczy i można się skontaktować z uczniami. Jeśli jest szkoła, która Wam się podoba, a nie znacie tam nikogo, to jest to opcja, że może się udać dotrzeć do jakiegoś ucznia. I koniecznie, koniecznie chodźcie na spotkania informacyjne. I tu jest mój prezent, który dla Was przygotowałam, o który zapowiadałam na początku. Spotkania informacyjne. Po pierwsze, chodźcie tam razem z dzieckiem albo nawet niech dzieciaki same chodzą. Nie chodźcie sami, to nie jest szkoła dla Was, to jest szkoła dla Waszych dzieciaków. I jest mnóstwo pytań, które wiadomo, że same przychodzą do głowy, o co się dowiedzieć na takim spotkaniu. Warto się dowiedzieć o profile, o rozszerzenia, o progi punktowe i tak dalej, i tak dalej. Trochę poznać atmosferę tej szkoły. Te spotkania są bardzo różne. Są takie doskonale przygotowane i są takie, które naprawdę człowiek się za głowę łapie, jak to działa, ale to też trochę mówi o szkole i być może komuś to przeszkadza, komuś nie. Prezent, który dla Was przygotowałam, to wspólnie z moją córką, która jest aktualnie w pierwszej klasie szkoły średniej, listę pytań, które ani jej, ani mi nie przyszły wcale do głowy na tych spotkaniach informacyjnych, a po czasie okazały się to dosyć cenne informacje. Macie w opisie link, możecie pobrać sobie takiego PDF-a, tam jest chyba 10 tych pytań, które nie wszystkie każdemu, ale myślę, że część z nich każdemu dziecku coś da, jakieś wskazówki. Więc zachęcam Was serdecznie, sięgnijcie, w opisie macie link do pobrania.
I piąta bardzo ważna rzecz. Pamiętaj, że to wymaga czasu podjęcie tej decyzji. Nie panikuj w marcu, że jeszcze nie macie wybranej szkoły średniej. Fajnie się za to zabrać, fajnie zacząć robić rozpoznanie, przygotować sobie wstępną listę, określić te kryteria, określić oczekiwania, też zdefiniować trochę, co sprzyja waszemu dziecku. Będą dzieciaki, które będą szukały szkoły o bardzo wygórowanych wymaganiach, o dużej presji, bo im to odpowiada i to jest okej. A będą dzieciaki, które będą szukały szkoły, która jak najmniej zabierze im czasu i uwagi. I to też jest okej, tylko trzeba to najpierw wiedzieć, żeby móc dokonać lepszego wyboru. Więc i to wymaga czasu. Ja wiem, że w 8 klasie właśnie tak wczesną wiosną, tak jak teraz, zaczyna się już dyskutowanie na przerwach wśród dzieciaków i wśród rodziców. I jeżeli pojawia się ktoś, kto mówi, ja to wiem, gdzie idę, dla mnie matwizm w tej i w tej szkole, ja tam będę się uczyć, a twoje dziecko nawet nie wie jeszcze w ogóle, do jakich szkół pojechać na spotkania informacyjne, to pamiętaj, to wcale nie znaczy, że tamto dziecko podjęło dobrą decyzję i na jakichś racjonalnych przesłankach i to wcale nie znaczy, że twoje dziecko nie dokona słusznego wyboru. Po prostu jeszcze nie przyszedł ten czas. Macie jeszcze kilka tygodni na to. Trzeba temu poświęcić trochę uwagi, ale panika i presja czasu to jest ostatnia rzecz, które Wam pomogą. To co, mam nadzieję, że Wam to wszystko trochę rozjaśniło i dało Wam wskazówki, od czego zacząć. Pamiętajcie o upominku dla Was w załączniku, czyli kilku pytaniach, które warto zadać na spotkaniu informacyjnym w szkole średniej, które być może nie przyszły Wam do głowy. I co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zapraszam Was serdecznie. Do zobaczenia.